Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Firma powiązana z Donaldem Trumpem, World Liberty Finance, zakupiła kolejne 94 WBTC, czyli tak zwane Wrapped Bitcoin. Wrapped BTC to token, który ma reprezentować Bitcoina na sieci Ethereum. World Liberty posiada już 551 takich bitcoinów, które na dzień dzisiejszy są warte 57 milionów dolarów. Dalej. Stan Kansas przedstawił propozycję zainwestowania 10% z publicznych funduszy emerytalnych w bitcoinowe ETF-y. Ten wniosek został przedstawiony przez senatora Craiga Bowsera jako świetny sposób na dywersyfikację środków, które posiada fundusz. Dalej. Uwaga! Jakiś czas temu zaczęliśmy budowę najszybciej rozwijającej się społeczności tradingowej w Polsce. Mowa o Lidze Traderów. Już ponad 800 osób dołączyło do naszego Discorda. Co więcej, 40 traderów bierze udział w konkursie tradingowym z nagrodami pieniężnymi. Więcej o tej rywalizacji, jak i forum dyskusyjnym możesz przeczytać na tej oto stronie, gdzie klikając dołączam do ligi zostaniesz przeniesiony na Discorda. Jeżeli chcesz skorzystać z darmowej wiedzy z zakresu tradingu, to odsyłam cię właśnie tam. Znajdziesz tutaj przemyślenia doświadczonych traderów, którzy handlują nie tylko na rynku krypto, ale też na rynkach tradycyjnych, na przykład na złocie. Ponadto jest tam wiele analiz altcoinów. Dla przykładu wczoraj trader Kiss zamieścił analizę tokena TIA czy NEAR Protocol. Co więcej, to właśnie tam w pierwszej kolejności dzielę się swoimi zagraniami na rynku krypto. Dalej. Według danych on-chain aktualnie aktywność kryptowalutowych inwestorów jest na bardzo niskim poziomie. Innymi słowy, inwestorzy dokonują niewielu transakcji sprzedaży czy kupna. Tą tendencję bardzo dobrze obrazuje wykres zmienności wolumenu aktywnych adresów na sieci w przeciągu tygodnia. Tak jak widzimy, zmienność obecnie jest bliska zeru. Po pierwsze, tak niska aktywność może oznaczać, że portfele, które miały dokonać realizacji zysków, już to zrobiły. I mowa tutaj przede wszystkim o długoterminowych portfelach, czyli tak zwanych long-term hodlers. Są to adresy, które trzymają bitcoina dłużej niż 155 dni. Jak pokazuje ten wykres, w tym tygodniu long-term hodlers prawie w ogóle nie sprzedawali swoich bitcoinów. Linia, która obrazuje stan posiadanych przez nich BTC, jest w zasadzie płaska. Ta tendencja jest widoczna nie tylko w tym tygodniu, ale także z perspektywy miesiąca. Po drugie, niska aktywność inwestorów może oznaczać, że obecna wycena bitcoina nie jest postrzegana jako dobra okazja do kupna przez uczestników rynku. I to właśnie ta dynamika jest jedną z przyczyn aktualnej konsolidacji na Bitcoinie. Warto zaznaczyć, że wiele osób oczekuje także na rozwój sytuacji w sprawie rozporządzeń Trumpa, które mają dotyczyć kryptowalut. Jak zapewnia CEO firmy Circle Jeremy Allaire, Trump pamięta o tym, co obiecywał inwestorom krypto i zamierza wdrożyć te obietnice w życie.
Dalej, jednym z pierwszych postanowień Trumpa było to, aby ułaskawić Rossa Ulbrichta. Pan Ulbricht był założycielem Silk Road, platformy aukcyjnej, która działała w Darknecie i została zamknięta przez amerykańskie służby w 2013 roku. Płacąc kryptowalutami na tej platformie można było kupić m.in. wiele nielegalnych substancji. Zamknięcie Silk Road było równoznaczne z aresztowaniem Ulbrichta, który został skazany na dożywotni pobyt w więzieniu. Ułaskawienie tego pana przez prezydenta USA jest o tyle ważne, że była to jedna z obietnic, jakie Donald Trump złożył społeczności krypto.
And if you vote for me on day one, I will commute the sentence of Ross Ulbricht to a sentence of time served.
Tak więc wielu postrzega ten ruch ze strony prezydenta jako zwiastun kolejnych dyrektyw, które będą przychylne cyfrowym aktywom. Subskrybuj, lajkuj. Nara!